Dzień dobry, kończymy dzisiaj fazę grupową Ligi Narodów. Mówię kończymy fazę grupową, a nie całą Ligę Narodów, bo jest bardzo duża szansa na to, że jeszcze z tej grupy wyjdziemy i w następnym roku zagramy jeszcze fazę pucharową, bo mamy dziesięć punktów i praktycznie cud tutaj by musiał się wydarzyć, żebyśmy właśnie z tej grupy nie wyszli minimum z drugiego miejsca, bo na trzecie miejsce mamy aż sześciową punktową przewagę. No wygrywamy sobie, no w takiej grupie, no, <laughs> no co w tym dziwnego, jakby, no ja tu nic dziwnego nie widzę. Co prawda tam po jeden zero takie meczyki, ale jak na razie jest bardzo dobrze. Może to też kwestia tej taktyki, wydaje się ona całkiem spoko, w sensie cztery cztery dwa, nie odkryłem Ameryki, ale zawsze graliśmy inaczej. Oto jest skład, który dzisiaj wychodzi na Hiszpanię. Zobaczymy, jak sobie poradzą nasi, bo Hiszpania wystawia właśnie Lamina Yamala. Wcześniej tego nie zrobili i co? I dostali w pierdol. No to może teraz nie dostaną, wysuwają swoje armaty, kto wie. A my zagramy sobie w trzecich strojach. Nieczęsto jest okazja właśnie w trzecich zagrać, ale teraz jest idealna, no bo czerwonych wyjazdowych nie weźmiemy, bo mogą się zlewać. Akurat będą takie granatowe. A dzisiaj oczywiście jeszcze będzie pod koniec odcinka bardzo ciekawie, dlatego że czeka nas losowanie grup mundialu. Dowiemy się, z kim zagramy na Mistrzostwach Świata w Arabii Saudyjskiej dwa tysiące trzydziestym czwartym. Te losowania są strasznie ciekawe, zawsze nie wiem, co sądzicie, ale ja się zawsze jaram losowaniami. Ja bym mógł w sumie same losowania oglądać, ale później meczów już nie. <laughs> O jedele, świetna okazja! Wow, myślałem, że to siada, bo taka dziwna animacja bramkarza była. Chyba niewiele brakowało, dobry strzał z dystansu. O! O kurna, ale mi się pomyliło. W sumie to nie była aż taka groźna sytuacja, ale teraz zrobiłem sobie jeszcze bardziej groźną, bo takie dośrodkowania mogą być właśnie, ale do widzenia. Długa piłka do Klimali! Jak on to przeszedł, Klimala! Gol! Gol! Jak on to przeszedł? Mamy bramkę na wyjeździe na Santiago Bernabeu. Ale fartownie teraz, no fartowna bramka, to trzeba przyznać, bo po pierwsze zwalił mega obrońca. Nie wiem, który to, to Cubarsi nie był, to był ten drugi. No i jeszcze, no ciężko w ogóle jakikolwiek komentarz tutaj do tej akcji stworzyć. Strzał jest między nogami <laughs> bramkarza. No i co? No i wygrywamy. No to chyba ta formacja jest niezła. Ciężko powiedzieć, co tutaj siedzi, czy może ja dobrze gram. No tutaj co prawda skilla dużo nie było, był fart przede wszystkim. Ale teraz Yamal! Skosiłem go w polu karnym, <laughs> ale dobra, gramy dalej. Na szczęście nie ma gola i może jeszcze jakaś kontra z tego. Klimala niestety nie wygrał tej piłki. No i koniec pierwszej połowy. Że to Polacy muszą pokazywać Hiszpanom, jak się w piłkę gra? Ja tak gadam i gadam, ale zaraz nam dopierdolo i będzie. No Yamal miał jedną fajną sytuację, ale tak poza tym to się na razie na to nie zanosi. Chyba że w przerwie meczu coś im się styki w końcu naprawiły. Może teraz Lamine Yamal pięknie to zrobił! Było blisko.
Oj, Morata! Tylko nie Morata! Serio, tylu graczy jest na boisku i to Morata musi mi strzelać gole i to nawet całkiem niezłe. Jest po asyście Jamala. No ale ładnie się tutaj odwrócił, w sumie trochę bez szans. No cóż, no to mamy jeden do jednego, jakoś bardzo się nie smucę tą stratą bramki, ponieważ mamy bardzo dobrą sytuację w grupie, no. Dobra, pora zrobić jakieś zmiany. Zmienimy Świderskiego, bo on w ogóle jest niewidoczny. Wejdzie Benedyczak i do tego Robert Gumny za Karbownika, bo ma słabą formę Karbownik. O kurczę, znowu Morata. Może nie jest wcale taki zły, jak myślę. Jest Cash, jest Michał Skóraś. Zagrajmy do tyłu jeszcze do, do Casha i teraz dośrodkowanie. Benedyczak jest niepilnowany! Ale to wyjął bramkarz. Z linii praktycznie, taka koślawa wybrona trochę. Ale klepią już tak długo, kurde, z dziesięć minut klepią i nie mogę im piłki zabrać. No jak próbuję, to sam się wykładam, no co to jest? Michał Skóraś, to będzie dobre zagranie do Zalewskiego, Zalewski! Ło, dostał w mordę! Pusta bramka! Skóraś! To była pusta bramka! Tutaj w ryja dostał w ogóle Klimala. <laughs> Ja jebie. Ło! Co jest? Jak mi podają? Jest Benedyczak! Ale chciałem ładnego woleja zapierdzielić. La zabawa w tym meczu, no la zabawa. Chociaż teraz nam dopierdzielą bramkę na sam koniec. Na szczęście nie, łatwy odbiór. No Hiszpania nie zagrała najlepiej, dlatego że nie grała na Jamala. Prosta sprawa, a my teraz lecimy jeszcze. Mamy szansę. Ej, tu w ogóle nikogo nie ma, nikogo nie ma. No... Fuck! Ja faulowałem? Ty sędzia jesteś zdrowy? No cóż, no to mamy remis, no jeden jeden. Holandia wygrywa swój mecz z Belgią, Anglia wygrywa, Portugalia z Niemcami przegrywa, Francja, Włochy remisik. Jak wyglądają grupy teraz? Albo najpierw zobaczmy tylko swoją, wszystkie grupy zobaczymy później. Zagramy teraz z Holandią o pierwsze miejsce, czy to coś dużo zmieni? Nie wiem. Natomiast Hiszpania i Belgia biją się razem o to, czy spadają, czy będą grać w barażach o spadek, także to będzie też ciekawy mecz. No my mamy oczywiście już awans zapewniony. Okej, taki skład ustawiam, jest trochę bardziej ofensywny, bo myślę, że chcę, żeby się trochę więcej działo w meczu, dlatego nie mamy środkowych pomocników defensywnych, a mamy właśnie Modera i Kozłowskiego, którzy są pomocnikami, będą parli pewnie do przodu i nie będę miał obrony, ale to mniejsza z tym. To tylko taki szczegół. Formy trochę słabe, tutaj na ławce widać, że nie dopisują zbytnio, ale na przykład Skrzypczak ma fajną, więc go wstawiam w pierwszym składzie, a na bramce Drągowski. I znowu musimy zagrać w granatowych, bo kurczę, no takie te czerwone mogą się trochę zlewać z tymi pomarańczowymi. Okej, no to mamy ostatni mecz fazy grupowej Ligi Narodów, ale nie ostatni mecz tej edycji, bo to już jest potwierdzone info, Here we go, że Polska zagra w następnym roku w ćwierćfinałach Ligi Narodów, więc może to będzie jeszcze szansa na jakieś trofeum. W ogóle będę musiał zobaczyć. Na pewno w tej serii wygraliśmy Euro raz i czy wygraliśmy coś jeszcze? Nie, nie pamiętam szczerze. Może ty pamiętasz, ale wydaje mi się, że nie, bo w Lidze Narodów, no Ligi Narodów chyba nigdy się nie udało wygrać, więc może teraz będzie na to szansa. Znaczy szansa będzie na pewno, tylko czy z niej skorzystamy. Jakbym trafił na Szwecję, to na pewno nie, ale, ale chyba Szwecja nie bierze udziału w dywizji A w tym roku, także trochę z górki. Ale była akcja teraz. Nie wiem, mam wrażenie, że przegram ten mecz, ale jeżeli przegram, no to będę miał drugie miejsce i prawdopodobnie będę grał z cięższym rywalem. Nie musi to tego wcale oznaczać, ale może tak właśnie być. Dzięki, mordo! Jakby nie musiałeś wcale! Co on odjebał w ogóle? Do you see this? Bro, bro, do you see this? Chłopie, no co ty? Ja pierdzielę, głupie frytki! Bo czajcie, dump, fries, głupie frytki. No, tam chuja się znacie na żartach, kurwa. Aż mi się przypomniało, jak Thomas Müller mówił, Lewandowski.
And we have uh, Robert Lewan, Lewandowski.
To w ogóle. No i kolejna akcja. Chyba nie ma spalonego i chyba było dwa, prawie chyba. Co? Nie no, za łatwo. Dajcie cięższego rywala, panowie. O kurna, jaka dziura Kozłowskiego! Ale straciłem. Ajajaj. Czy można uznać już, że jestem prosem w tę grę? Nie, bo przyjdzie Malta jakaś i mi wpierdoli cztery. Może lepiej tak nie mówić. Ale zgasił to sobie. Jest jeszcze Frimpong. A to nie był Dumfries. To był Frimpong! Ty, ja, ja mówię głupie frytki, a jak on nawet w tym meczu nie gra. To był Frimpong. Dobra, każdemu się może pomylić, okej? zero jeden. Z Hiszpanią było tak samo, też było zero jeden. Oni coś zmieniają, to i ja też bym coś zmienił. Może niech będzie Klimala i Michał Skuras. I Kozłowskiego zamienimy, będziemy mieli tutaj A M F-a, Sebuś Szymański. Właśnie najgorsze jest to, że w tej formacji nie mamy pomocnika ofensywnego. Szymański przed polem karnym! O, cięta piłka! Niepotrzebnie sobie podbił na woleja, bo wcale tak nie chciałem, żeby nie było. Ale chcę zobaczyć. No to nie było wcale tak. Nie no, chujnia. Nie no, chyba nie dobiegnie do tego Joshua! Słupek! Słupek ratuje nas! No ledwo, ledwo, no... Pra... No nie wiem, jak on do tego dobiegł. Na szczęście bramki nie ma. W sumie dobrze by było nie przegrać tego meczu, to będziemy mieli to pierwsze miejsce i z głowy. Ale jeżeli mam być szczery, to ta Liga Narodów była mega, mega łatwa i sam nie wiem dlaczego. Czy ja jestem dobry, czy oni są słabi. Ja bym powiedział, że raczej to drugie. No i koniec. Mamy zwycięstwo niesamowite. Nie mamy żadnej przegranej chyba w tej grupie. Najlepszy Karol Świderski.
On strzelił gola. A ciekawe, czy Frimpong był najsłabszy? Nie, ma ocenę sześć zero, czyli taką wyjściową trochę, ale powinni mu zaniżyć fest za to podanie do Świderka. A oto wyniki ostatniej kolejki. Hiszpania jak rozwaliła Belgię, co jest? Dania sobie z Anglią wygrywa, Walia z Niemcami, Chorwacja z Portugalią, Szwecja z Francją. Ej, Szwecja jednak bierze udział, kurde. To trochę przypałowo, mam nadzieję, że nie wyjdą z grupy. Dobra, tak wygląda nasza grupa. Polska oczywiście i Holandia przechodzą dalej, więc zobaczymy te zespoły jeszcze w tej serii, no bo Hiszpania i Belgia spadają, ale to nie ma żadnego znaczenia, bo i tak następnej edycji już nie będzie. Anglia i Dania przechodzą dalej, Niemcy i Chorwacja kosztem Portugalii, no bo ta, szczerze, to Walia sobie świetnie poradziła i pewnie też jakieś punkty z Portugalią zdobyła, tego nie wiem, ale Walia naprawdę super sobie poradziła w tej grupie. No i Włochy i Francja, na szczęście Szwecja nie przeszła dalej. <laughs> Serio, gorzej by było dla mnie chyba, jakby Szwecja przeszła dalej, aniżeli Francja. No i my gramy, proszę państwa, z Danią, czyli ciężko powiedzieć coś o tej drużynie, jest to zdecydowanie najsłabsza drużyna spośród tej całej od Polski, nie wiem, na równi może, ale na pewno z tych pozostałych jest najsłabsza i będziemy mieli z nią największe kłopoty oczywiście. Z Danią będziemy grali oczywiście dwumecz w ćwierćfinale. Jeżeli uda się przejść dalej do następnej rundy, no to wtedy już jest półfinał i finał albo mecz o trzecie miejsce bez dwumeczów. No i w drugiej rundzie czekają nas Włochy albo Niemcy, jeżeli by się to udało. Także tak wygląda ta cała drabinka turniejowa Ligi Narodów. No jeżeli podtrzymamy passę, ale to jest dopiero za rok będziemy grali to, więc y, trochę czasu jest. W międzyczasie jeszcze zagramy Mistrzostwa Świata. Na Mistrzostwa Świata, której grupy zaraz będziemy losować. Najpierw wylosujmy sobie jednego piłkarza, któremu zmienimy overall, bo zawsze robimy to na koniec odcinka. Kamil Piątkowski. Przydałoby się jakieś wzmocnienie przed mundialem, także o wiele nie proszę, jakieś plus dwa, plus trzy, plus jeden. No dobrze, po najmniejszej linii oporu, ale chociaż nie minus, więc Piątkowski chyba będzie miał teraz osiemdziesiąt dwa overall. Okej, no to przechodzimy do losowania mundialu dwa tysiące trzydziestego czwartego. Gospodarzem jest oczywiście Arabia Saudyjska, dlatego ona jest aż tak duża na tym polu, żeby wypadła nam jako pierwsza. A oprócz niej w koszyku numer jeden znajduje się Francja, Brazylia, Argentyna, Holandia, Niemcy, Hiszpania, Anglia, Portugalia, Włochy, Urugwaj i Szwecja. Polska znajduje się dopiero w koszyku numer trzy, czyli bardzo, bardzo nisko, ale to dlatego, że no w tej Lidze Narodów akurat nam szło super, ale w poprzednich meczach i tak dalej, to już stare dzieje, dawno temu szło nam nie najlepiej i dlatego spadliśmy aż do trzeciego koszyka. Okej, przechodzimy do losowania, tutaj wypadnie nam na pewno Arabia i ona wędruje do pierwszego, do pierwszej grupy. No i teraz zaczyna się zabawa, teraz już losujemy normalnie, to znaczy zabawa to się zacznie od drugiego koszyka dopiero, bo na razie nic nie wiadomo. Holandia, Szwecja, Hiszpania, Anglia, Brazylia, Argentyna, Francja, Urugwaj, Włochy, Niemcy, no i oczywiście Portugalia.
Przechodzimy do drugiego koszyka. Tutaj mamy takie reprezentacje jak Chorwacja, Belgia, Szwajcaria, Senegal, Meksyk, Kolumbia, Serbia, U S A, Japonia, Nigeria, Ghana i Chile. A więc jaki będzie mecz otwarcia? Arabia Saudyjska kontra Ghana. Wystrzałowy mecz otwarcia, normalnie niesamowite widowisko. Chile. Chociaż było w sumie Ekwador, Katar, to już nie wiem, które lepsze. Japonia, Meksyk czy Senegal? Meksyk do Hiszpanii, Serbia do Anglii, Kolumbia do Brazylii. Wiem, że tak nie może być, bo Kolumbia i Brazylia to jest ta sama Ameryka, ale my oczywiście ignorujemy te zasady i losujemy tak, jak nam koło pokaże po prostu. Nigeria do Argentyny, Francja będzie grała z Chorwacją, Urugwaj z Senegalem, U S A z Włochami, Szwajcaria z Niemcami i Belgia Portugalia. Trzeci koszyk, a w nim W K S, Egipt, Algeria, Kamerun, Korea Południowa, Polska, Australia, Iran, Peru, Kanada, Kostaryka i Burkina Faso. Czyli w grupie na pewno z tymi reprezentacjami nie zagramy, no i wątpię, że zagramy w ogóle, ale dowiemy się przynajmniej, z kim zagramy. Możemy trafić od razu do grupy A, która wydaje się dosyć łatwa i prosta, ale tam nie trafimy, bo tam leci Peru. Holandia, Chile, tu bym chyba nie chciał z nimi grać. Algeria, Szwecja i Japonia, no tutaj to na pewno nie chcę trafić i na szczęście nie. Egipt, Hiszpania, Meksyk, trochę nudna grupa się wydaje i Australia do niej trafia, no to teraz już wcale nie jest taka nudna. Anglia, Serbia, please, byle nie Polska. Kostaryka, okej. Brazylia, Kolumbia, to by było w sumie trochę ciekawe, ale Kanada nam zabiera to miejsce. Argentyna, Nigeria, to też fajna grupa. Oj, nie, przeleciało na Iran. Francja, Chorwacja, boję się, że to może być tutaj. Nie, Korea Południowa. Jezu, ile to trzeba czekać? Urugwaj, Senegal i kto? Uwaga, Polska! A więc Urugwaj i Senegal, awans pewny, jesteśmy faworytem. Dużo osób w komentarzach pisało, żeby zagrać mecz towarzyski właśnie z Urugwajem, więc z Urugwajem się już nie opłaca grać, kurczę. A chciałem w sumie zagrać z Urugwajem, ale mamy go w grupie. Włochy, U S A i Kamerun. No i mam ostatnie dwie reprezentacje. Do Niemców i Szwajcarii trafia Wybrzeże Kości Słoniowej, a do Belgii, Portugalii, Burkina Faso. I przechodzimy do ostatniego koszyka. O takich reprezentacjach, które tu są, wam się w ogóle nie śniło, ale takie są konsekwencje tego, że powiększyli mundial do czterdziestu ośmiu drużyn, gdzie się gra dwanaście grup po cztery zespoły i można wyjść nawet z trzeciego miejsca. Dzięki temu mamy takie drużyny jak Chiny, Irlandię, Oman, Finlandię, Nową Zelandię, Panamę, Jordanię, Jamajkę, Katar, Irak, Mali i Słowację. Także losujemy do grupy A. No i ta grupa będzie bardzo słaba. Katar! A więc derby szejków. Arabia Saudyjska z Katarem będą grali. Mega słaba grupa. Grupa B. Tutaj jest ciekawiej na pewno i trafia tutaj Finlandia. Tu jest taka mierna grupa i trafia do nich Słowacja. No tak naprawdę to nie ma tutaj żadnego faworyta w tej grupie. Zresztą w grupie A też bym tak samo powiedział. W tej na pewno jest Hiszpania i Meksyk.
Będą grali z Mali. Do Anglii, Serbii, Kostaryki trafia Jordania. Z nimi oczywiście nie zagramy. A szkoda, fajnie by było zagrać z taką Jordanią na przykład, ale mamy jeszcze parę innych zespołów ciekawych. Tutaj na przykład Panama. O, ta grupa nam się dziwna złożyła. Oczywiście ona nie powinna mieć miejsca, ale mamy Brazylię i Kolumbię z Ameryki Południowej i Kanadę i Panamę z Ameryki Północnej, czyli to jest grupa podzielona na pół Ameryka. Amerykowa grupa, Amerykanka. Dobra, z Argentyną zagra sobie Jamajka. Jeszcze jedna grupa i zaraz będzie nasza do Francji Oman, cholera. Więc co nam zostało? Nam zostały Chiny, Irlandia, Nowa Zelandia i Irak. Nie chciałbym zagrać z Irlandią, bo to jest europejski zespół. Wolałbym właśnie jakoś egzotycznie, chyba najbardziej Irak, bo z Irakiem jeszcze w ogóle nie graliśmy. Chiny też w sumie mogą być, no już niech będą te Chiny, ale nie Nowa Zelandia, bo graliśmy już z nią raz w meczu towarzyskim. Dobra, zobaczmy z kim zagramy. O Boże! Nowa Zelandia właśnie teraz. No i Chiny, Irak zostały, Chiny do Niemiec, a Irak do Portugalii. No tutaj mamy ją chłopców do bicia. Portugalia, Belgia, Burkina Faso i Irak. O matko, jak tu nie wyjdzie Portugalia i Belgia, to się bardzo zdziwię. Ale generalnie wyjście z grupy jest bardzo łatwe, bo można wyjść z dwóch miejsc i z trzeciego również. Chyba osiem najlepszych zespołów z trzecich miejsc też wychodzi z grupy, więc to jest w ogóle... No ciężko będzie nie wyjść z, tej, z tych grup, ale my mamy taką grupę, że na luzie możemy powalczyć o pierwsze miejsce, jeżeli będziemy mieli oczywiście taką formę, jak teraz mieliśmy w Lidze Narodów. Dajcie znać, co sądzicie o grupach na mundialu. W następnym odcinku zagramy mecze towarzyskie z reprezentacjami, które proponowaliście w komentarzach. I nie jest to niestety Urugwaj, ponieważ mamy Urugwaj w grupie, więc to by było trochę bez sensu. Na dzisiaj to tyle, dzięki za oglądanie i widzimy się na premierze następnego odcinka.